4, 8, 3.
Witam was bardzo serdecznie w mapce horror z Robloxa. Ucieczka z serowego escape'a. Dlaczego mnie wyjebało?
Nie wiem, czekam. Zaraz z Dorotką będziemy uciekać przed jakimś szczurem i mamy zbierać ser. Lubię ser. Lubicie ser? Przyznajcie się. Lubicie ser? Ser. Ser.
Czy ja lubię ser?
Syr.
Nie wiem, czy lubię ser. Wiem, że lubię ser. O, szczur.
Chodź. To jest już nie...
Dlaczego jakieś szyby tu się włączają?
No bo to bezpieczna strefa, a tak to jest...
Aha, tutaj gdzieś szczur grasuje.
No to już jest niebezpieczna strefa. Już poszedłem, znalazłem.
Wiesz, że tu biegać nie można nawet. Shift nic.
Podniosłem, ale fajny dźwięk.
No.
Idę tędy.
Robi się groźnie.
Słyszę go? Chyba. Coś słyszałem. Ktoś zginął. Ty zginąłeś?
Ja... Nie.
Chyba mnie goni, chyba mnie goni.
Ja go słyszę, ale...
Mam dwa sery.
Ja też?
On może... Znalazłem zielony klucz. Boję się po niego <laughs> iść w tym momencie.
O nie! Nie! Ja pierdolę. <laughs> Dobra. Nie wejdzie.
Mam klucz. Mam klucz zielony.
Kurde, on się wraca. Ja go tutaj trzymam. <laughs> Tego szczura. No niech już idzie stąd. Jezu, dobra, muszę poczekać, aż se pójdzie.
Znalazłem drzwi do niebieskiego...
Uwziął się na mnie.
Co się stało? Gdzieś trafiłem. Znalazłem zielony klucz i gdzieś trafiłem. 2, 4, 8, 3.
O nie, ja pierdolę!
2, 4, 8, 3.
Ja pierdolę.
4, 8, 2, 3.
Dobra, zjadł mnie. Skubaniec jeden.
8, 3, 2, 4. Ja pierdolę. 3, 8, 4, 2. Aha, no dobrze, wystarczyło.
Biegnie w moją stronę, biegnie.
Dobra, i dokąd mnie to zaprowadzi?
On się na mnie uwziął. On się na mnie uwziął. O kurwa.
Widzę syr. To nie jest ser, to są lampy.
Byłem w bezpiecznej strefie. O co chodzi? On wszedł w bezpieczną strefę.
Nie może.
Ale zrobił to na nagraniu, zobaczysz.
Biegnie. Chodź tu. Gdzie ty poszłaś? No miałeś iść za mną. Tu. Mam klucz. Ale ty nie możesz przejść. Musisz szukać, poszukać drabiny.
Nie. Biegnie, biegnie po mnie.
Jo.
Nie!
Parkour masz zrobić? Nie, ja cię muszę ściszyć, bo ty jak normalnie gadamy, to ty jesteś o wiele ciszej. Kto spamuje słowem Jesus?
Nie Jesus, tylko cheese.
Jesus, ja słyszę. Nie, ha, ha, ha.
Dopadł cię?
Nie, ja go tylko raz w życiu widziałem. Ja robię parkour cały czas.
Jest nie do przejścia.
Mam 5 serów już.
On mnie strasznie lubi, ten szczur. Bardzo lubi mnie ten szczur.
Goni mnie. Safe zone. Dobra. Jestem w safe zone. Mam czerwony klucz, nie wiem po co.
Pewnie do czerwonych drzwi. Zapewne. Halo, szczurek, tutaj jestem.
Idę tutaj.
<laughs> Gdzie tu jest małe gówniane przejście? Aha. Fajnie. Dobra, poszedł sobie, poszedł sobie.
Deska! Wiem co robić.
O, tu jesteś.
Chowaj się.
No i super.
Niech sobie pójdzie.
Masz żółty klucz?
Nie, mam czerwony, zielony i deskę. Idzie?
Gdzie się udało to wszystko znaleźć?
Znalazłem zielony klucz.
Ja nic nie znalazłam. Ja nawet sera teraz nie znalazłam w tej rundzie.
No to chodź. No to trzymaj się mnie, a nie się oddalasz.
Nie, to akurat nie ma znaczenia. Po prostu ktoś inny już musiał wcześniej zabrać ten...
Ma znaczenie. Nie, nie da się zabrać przedmiotów tutaj.
Ale co, to działa na zasadzie, że my w dwójkę gramy?
Nie, to działa na zasadzie, że klikasz i jest.
Drużynowo?
Chodź.
No nie. Tam, gdzie wcześniej było, to nie było teraz.
Teraz, chodź. Było, było.
Nie.
Chodź, zobaczysz, chodź. No i gdzie ty poszłeś? Bierz ser. Ja już mam 6.
Nie mam tego sera. Tłumaczę ci, że to ktoś już wziął ode mnie.
Nie, ty już go wzięłaś. To znaczy.
No.
No to ty już go wzięłaś.
A może. Może, może.
O chuj.
No, do ciebie pobiegł. Halo, szczurze.
Dobra, jestem w bezpiecznej strefie.
Mam ser, którego wcześniej nie znalazłam. Dobra. 3 na 9. Mam zielony klucz.
No i idź do góry. No bo szukaj zielonej kłódki. Dobry początek, zielona kłódka. Nie, znowu trafiłem do tego miejsca z zielonym kluczem.
Co to za kanały?
Gdzie ty jesteś?
No próbuję włożyć. Dlaczego nie mogę włożyć zielonego klucza do zielonej kłódki? What the fuck?
Musisz tylko kliknąć.
Aha. Muszę przejść przez to. Jakiś kod mam tutaj. Weszłam tam do środka, tak jak mi powiedziałeś. Co mam wpisać?
No te cyfry są na ścianie.
3, 8, 4, 2.
No i przejdź.
No.
No i chodź.
Nie wiem, czemu tak powoli idę.
Taki efekt.
Słabe.
No. Ty idź do końca.
Coś czuję, że tu też będzie niebezpiecznie, że jakiś szczur będzie.
Nie.
To jest całkowicie bezpiecznie.
Tak. Wzięłaś klucz najpierw?
Tak.
Okej. To dobrze.
Jak tu przeskoczyć teraz?
Nie przeskoczysz. Musisz mieć deskę. A do tego musisz najpierw wykorzystać tamten klucz. Tu jest zielony, to nas nie interesuje już. Masz Nie, interesuje, bo masz deskę, chodź.
No już nie. Blok
Wziąłeś klucz?
Ja już mam czerwony klucz.
No to chodź. Teraz musisz przeskoczyć tego parkura, bo u góry jest ser.
Dobra. Czyli muszę to deską zrobić.
Nie.
Także miłej zabawy. Zobaczymy się za 2 dni. Dobra, jest.
Nie, weź ser.
Udało się. O kurwa.
Miałaś postawić deskę tutaj.
Jezu, ja już z odruchu po prostu poszłam.
Jezu, teraz wracaj do zielonych drzwi szybko.
Jest, mam ser. Mam 6 na 9 sera. Ciekawe, co teraz mnie czeka. Znowu jakiś parkour, oby nie. Tak, znowu parkour.
Nie musisz tego parkura robić, tylko cofnij się po prostu skąd wyszłaś.
Aha, no tak, przecież ja tu miałam wziąć tylko ser.
Tak.
No właśnie.
Postaw deskę.
Aha, miałam post... Jezu, ja myślałam, że mam na tym się ślizgać. Dobra. Tu mam.
Masz niebieski klucz?
Mam niebieski klucz.
To teraz...
Wracajmy już.
Tu.
Safe zone, safe zone.
Jestem w safe zone. W tym drugim.
A, w tym drugim. Ja muszę znowu Jesus zrobić.
Wystarczyło przejść naokoło. Dlaczego idzie?
Teraz niebieskiej kłódki potrzebuję.
Ja wiem, gdzie jest. Chodź.
Słyszę jego kroki.
A, muszę zapamiętać. O matko, trzeba zapamiętać to miejsce. Bo ja go potrzebuję.
Ono było otwarte przez chwilę, wiesz, jak spadłam wtedy.
No bo ja je odpaliłem. Na chwilę. Tak, na 1 000 000% tu. To musi być tu.
Jezu, tej ścieżki jeszcze nie widziałam.
Widziałaś, widziałaś. Tak, to jest tu.
A, bo ser wzięłam.
Yeah, do góry.
Zielony klucz. A, już mam zielony klucz.
On tam biega na górze, czy mi się wydaje?
Nie, to tylko dźwięk jest do kitu. Chodź.
Na Robloxowe dźwięki. Jest ser kolejny, nie miałeś go.
Miałem go.
A, bo to byłeś.
Chodź. Tu byłem. I tu jest guzik. Nie, nie odpalaj go, nie klikaj go.
No domyślam się, jakaś szyna tutaj jest w ogóle.
Właśnie nie wiem, dokąd on prowadzi. To jest najgorsze. W sensie musimy iść, klikamy i szybko musimy w 30 sekund znaleźć to przejście ze sznurkiem. Idziemy?
No ja totalnie się już skupiłam.
Nie, ja teraz biegam w poszukiwaniu sera, nie?
A ja chodzę po nic.
Chodź, pomożesz mi szukać sera.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Przeszedłem przez zieloną kłódkę.
Czyli po chuj jest ten sznur na górze.
Żeby otworzyć drzwi do tamtego sera, były otwarte.
To jest nawet logiczne, że tu jest, skoro jest tak ciemno, to sugeruję.
A tutaj jest drabina, ale tutaj nic nie ma.
No.
Albo coś jest, ale o tym nie wiem. Góry?
Tu jest jeszcze drabina. Po boku, z prawej strony, a, ale gówno.
Wiem, tam też nic nie ma. No to tutaj nic nie ma.
Też nic nie ma. Szukamy drabin, ścianą przyjście.
Jest! Klucz żółty tam jest. Tam jest żółty klucz, bo widzę.
No dobra, ale jak się tam dostać?
Nie, bo bladego pojęcia.
Jak się tam dostać?
A lampy coś robią w ogóle, jak się kliknie? Nie.
Gówno robią.
Fajnie.
Może trzeba zrobić tak. Pyk. Nie.
Żółty klucz, bo widzę, jak oddalę kamerę. One są wyłączone, jak je włączyć?
Czuję się jak w krematorium.
Cieszę się. <laughs> Dobra, wychodzimy stąd. Jezus Maria!
Co? Aha. Już wiem co. Jest pode mną ten szczur.
No, widzę go, gonił mnie. Dobra, ostatniego sera nie znalazłem, bo nie mogę znaleźć, bo żółtego klucza nie mogę podnieść, bo nie umiem. Tyle w temacie.